Dzień dobry, witam na tym materiale wideo. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam to rozwiązanie, ale nie tylko, ponieważ chciałbym również udostępnić produkty i materiały w postaci kodu na E S P do zbudowania takiego rozwiązania również samodzielnie, więc zaczynajmy. Jak widzicie, jest to wyświetlacz, wyświetlacz bezprzewodowy. Ja pozwoliłem sobie to tak nazwać. E S P trzydzieści dwa WiFi L C D Box, ponieważ jest to w sumie box z samym wyświetlaczem, poza tym enkoderem obrotowym z funkcją przycisku, który się tu znajduje. Tak wygląda obudowa wykonana w kolorze czerwonym, ponieważ ten kolor czerwony i w ogóle czerwony bardzo lubię, dlatego tak jest wykonana. Obudowa drukowana na drukarce trzy D, projekt wykonany w całości przeze mnie, jak inne projekty moje, które pokazywałem Wam na filmach, które możecie ode mnie zakupić, obudów pod różne rozwiązania R S dwa trzy dwa, R S cztery osiem pięć bądź pod sam E S P trzydzieści dwa DevKit V jeden. W przypadku tej obudowy, tego wyświetlacza jest już tu zawarty moduł E S P trzydzieści dwa S trzy. W konkretnym przypadku tej obudowy wyświetlacz ma dwa i osiem dziesiątych cala oraz rozdzielczość dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia. Tu po prawej stronie, akurat tu jest to przykręcone, bo jak możecie zobaczyć, otworów na przykręcenie enkodera jest wiele. Ja dałem tych otworów tak dużo, ponieważ muszę przetestować najlepsze położenie i najlepsze położenie, jakie tutaj aktualnie zaobserwowałem, to jest właśnie to położenie po prawej stronie wyświetlacza. To mi najbardziej pasuje i myślę, że wszystkim innym również, więc tu aktualnie się znajduje potencjometr, czy tam raczej enkoder z funkcją przycisku. Poza tymi dwoma elementami na pokładzie znajduje się jeszcze moduł E S P trzydzieści dwa S trzy. Tu możecie zaobserwować jego wyjścia. Są już to U S B typu C, więc nowocześnie. To tyle odnośnie gadania i oglądania produktu. Przejdziemy do budowy wewnętrznej. Oczywiście musimy odkręcić cztery śruby znajdujące się na przednim panelu i wspólnie rozkręćmy. Mamy odkręcone śruby, a więc podnosimy przedni panel. Naszym oczom ukazuje się taka oto kabelkologia. Mamy tu moduł E S P trzydzieści dwa S trzy. W moim przypadku konkretnym jest to moduł N szesnaście R osiem. Tak, tak on się nazywa, o ile dobrze pamiętam.
Ma on dodatkową pamięć RAM w postaci ośmiu megabajtów, także bardzo fajnie. Mamy dużo większe możliwości, jeżeli chodzi o kody zaprogramowane na ten moduł. Jest on w stanie o wiele bardziej złożone programy obsłużyć, ma większą wydajność. Tutaj znajduje się na przednim panelu właśnie wyświetlacz. Przykręcony jest on na cztery śruby, tak naprawdę wystarczą dwie. Jest to wyświetlacz, tak jak mówiłem, dwa i osiem dziesiątych cala na sterowniku S T siedem siedem osiem dziewięć. Mam nadzieję, że Wy to widzicie na ekranie. Na, na tym małym ekraniku za dużo tutaj nie widzę. Pozostaje mi tylko liczyć na to, że to się dobrze, ładnie nagrywa. Mamy opisane wyprowadzenia wyświetlacza. Kolejno od góry G N D, V C C, S C L, S D A, R S T, D C, C S, B L i tu na samym końcu S D A zero. S D A zero jest niewykorzystywane, wykorzystywane są tylko te piny. Ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem pinów na dziewięć jest wykorzystywanych do podłączenia do modułu E S P trzydzieści dwa. W tym filmie za chwilę pokażę Wam, jak podłączone są te wyprowadzenia z wyświetlacza do modułu E S P trzydzieści dwa. Pokażę Wam to w formie tabeli, którą wyrzucił mi ChatGPT na podstawie kodu, który mu przesłałem, ponieważ myślę, że w ten sposób dojść do tego będzie ciężko, a ja też nie chcę tu już bałamucić waszego czasu na to, byśmy razem tłumaczyli, jak to jest podłączone. Więc myślę, że jak wam pokażę to w formie tabeli z czata, będzie najlepiej. Poza wyświetlaczem, poza E S P trzydzieści dwa znajduje się tu również enkoder, taki impulsator obrotowy z funkcją przycisku. Jego wyprowadzenia również pokażę wam w formie tabelki, jak to podłączyć do E S P trzydzieści dwa. Myślę, że jeżeli chodzi o pinologię i o elektronikę, to by było na tyle. Tak jak widać, obudowa prezentuje się następująco. Każdy moduł ma tu swoje miejsce. Wszystko wydaje mi się schludnie zaprojektowane. Jest to w miarę przemyślane. Oczywiście nie chcę się tu chwalić, ale zaprojektowałem to samodzielnie. <laughs> Tak, zrobiłem to samodzielnie, zaprojektowałem tą obudowę w kadzie. Tutaj znajdują się również miejsca do przykręcenia obudowy, na przykład do ściany, bądź do deski, bądź do czegoś innego, do czego chcecie. Obudowę możecie również przykleić, trzeba zapewnić zasilanie. Odnośnie środka to by było, wydaje mi się, na tyle. Ja skręcę obudowę i przejdziemy do czata, pokażę Wam pinologię.
Mamy skręconą obudowę. Teraz przejdziemy do czata G P T. Dodałem mu kod. On na podstawie tego kodu wyrzucił mi tu tabeleczkę z pinologią, więc możecie to wszystko zobaczyć. Oczywiście w opisie tego filmu dodam również taką tabeleczkę właśnie z podłączeniem. Może dodam to w samym kodzie do E S P albo jako osobny plik, żebyście mieli, e, do podłączenia, ponieważ, e, robię ten film też po to, żebyście mogli odtworzyć ten projekt u siebie do swojej instalacji. Tak wygląda podłączenie. Mamy kolejno V C C do trzy i trzy wolta, do pięciu woltów nie podłączamy. E, G N D, no to masa, C L K z L C D, G P I O osiemnaście, M O S I, G P I O siedemnaście, M I S O, takiego pinu w ogóle na L C D nie ma, C S do G P I O piętnaście, D C do G P I O szesnaście, R S T do G P I O pięć, B L G P I O cztery, jest to P W M do sterowania jasnością wyświetlacza. Encoder, mamy tutaj tabeleczkę wrzuconą enkodera, C L K do G P I O jedenaście, D T do G P I O dwanaście, S W, czyli switch do G P I O trzynaście, napięcie zasilania trzy przecinek trzy wolta, masa, G N D. I tak wygląda podłączenie. Przejdźmy teraz do uruchomienia wyświetlacza. Pokażę Wam, jak się on uruchamia. Na początku pojawia się boot OK. Później zaprogramowałem moje logo i mamy uruchomiony wyświetlacz. Tak wygląda. Pierwszy panel wyświetlacza pokazuje nam w centralnym punkcie, jak widzicie, godzinę, datę i dzień tygodnia, czyli dzisiaj mamy dziewiątą trzydzieści osiem, jak nagrywam ten film, sobota, piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prawy górny, przepraszam, lewy górny róg to jest temperatura wody użytkowej C W U pięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte stopnia. To jest temperatura bojlera w moim domu. Temperatura centralnego ogrzewania w domu dwadzieścia dwa stopnie. No oczywiście w moim domu. Prawy górny róg opisuje nam S O C akumulatora w procentach. Jak widzicie siedemdziesiąt jeden procent. Następnie poniżej w prawym górnym rogu energia. Ile w kilowatogodzinach zgromadzone jest energii w akumulatorze po przeliczeniu na podstawie S O C, nominalnego napięcia i tak dalej, i tak dalej. Na podstawie, przepraszam, nie S O C, tylko napełnienia w amperogodzinach obliczone, obliczone są kilowatogodziny. Poniżej znajdują się takie graficzne, leżące słupki odnośnie mocy aktualnie obciążającej falowniki. Jak widzicie, na trzeciej fazie falowniczek jest obciążony. Teraz pojawiło się wyższe obciążenie, mamy dwa i pół kilowata. Kolorystyka się zmieniła. Oczywiście kolorystyka w przypadku każdego z tych słupków się zmienia. Do dwóch kilowatów jest zielono, powyżej dwóch kilowatów robi się żółto-pomarańczowo, a powyżej czterech kilowatów robi się czerwono. Tak, słuchajcie, to wygląda.
Dla przykładu włączymy jeszcze coś na trzeciej fazie, żeby bardziej obciążyć. Zrobimy mu takie cztery kilowatogodziny, zobaczymy, czy da radę dociążyć go mocniej. Powinien kolor zmienić się na czerwony. Chwilę musimy poczekać, zanim sprzęt się rozgrzeje. O, jak widzicie, mamy czerwony kolor na trzeciej fazie i zielony kolor. Następna sprawa. Tutaj, gdzie mamy C W U, przy C W U pojawia się biała kropka, jeżeli boiler w domu zostanie uruchomiony. I dla przykładu uruchomię teraz ręcznie boiler. Jak widzicie, pojawiła się biała kropka i na pierwszej fazie od razu obciążenie. Teraz wyłączę boiler, biała kropka zniknie. Boiler wyłączony. Przy centralnym ogrzewaniu również pojawi się biała kropka wtedy, kiedy uruchomiona jest pompa centralnego ogrzewania. I teraz włączę pompę centralnego ogrzewania. Jak widzicie, biała kropka się pojawiła. Teraz wyłączę i biała kropka zniknęła. Jeżeli chodzi o pierwszy ekran, to wszystko. Teraz drugi. Na drugim ekranie pozwoliłem sobie wyrzucić dane z Smart Busbar Boxa. Dane wszystkie pochodzą właśnie z niego. Napięcie, prąd, moc, energia, napełnienie, temperatura, S O C. Wszystko to liczone jest w Smart Busbar Boxie. Na temat Smart Busbar Boxa już niebawem będzie film, ponieważ zakończyłem finalne testy, moje pierwsze podstawowe. Stwierdzam, że działa wszystko super, więc będzie niebawem dostępny w sprzedaży, jeżeli ktoś chciałby takie rozwiązanie ode mnie nabyć. Następna strona. Jest to typowa strona z mocą, która wychodzi z falowników. To jest to samo, co na pierwszej stronie, tylko w postaci jednej karty. I ostatnia strona jest to wykres produkcji fotowoltaiki. Po lewej stronie wykresu na osi pionowej moc, na osi poziomej czas. trzydzieści minut wstecz aktualnie. Wykres buduje się od prawej strony w postaci takich zielonych punkcików, które są łączone automatycznie linią i powstaje w ten sposób wykres. Co jedną sekundę powstaje tam taka kropeczka, dzięki temu mamy taki wykresik. Poniżej mamy jeszcze dzisiaj wyprodukowaną energię oraz aktualną moc. Możecie zapytać się, dlaczego aktualnie jest u mnie tak mała produkcja, skoro jest dziewiąta trzydzieści osiem, bo mam ograniczoną po prostu moc ładowania poprzez prąd ograniczony z falowników. Mam ustawione na trzydzieści amperów z falowników i na napięcie w tym momencie niższe pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych wolta ustawiłem napięcie. Jest teraz na tyle dużo słońca i na tyle długie nasłonecznienie, naświetlenie, że nie ma sensu szybko akumulatorów ładować. Jeżeli chodzi o L C D, to jest wszystko, a jeszcze Zapomniałbym Wam pokazać. Nie wiem, czy to dobrze widać na materiale. O, może tam będzie widać. Widzicie? Ten przewód U S B świeci. W sprzedaży na mojej stronie internetowej również będziecie mogli zamówić takie przewody o długości jednego metra świecące w różnych kolorach. Mam tu niebieski, przepraszam, niebieski, czerwony. Tu mam, słuchajcie, obok niebieski, zapewne na materiale nie widać tego dobrze, zielony oraz taki wielokolorowy, przewody w wersjach U S B C oraz micro U S B. Powiedzieliśmy sobie na temat budowy wyświetlacza. Oczywiście, jeżeli nie mówiłem tego, w opisie tego filmu umieszczę linki do materiałów potrzebnych do zbudowania takiego wyświetlacza, czyli do modułu E S P trzydzieści dwa S trzy, do modułu wyświetlacza tego dwa i osiem dziesiątych cala na sterowniku S T siedem siedem osiem dziewięć oraz do tego enkodera obrotowego, skąd zakupiłem te przedmioty. A jeżeli będziecie chcieli, to możecie ode mnie zamówić tą obudowę pod ten konkretny model wyświetlacza, bądź mogę Wam sprzedać kompletne takie urządzenie. Piszcie w komentarzu, czy przeszkadzają Wam te otwory, które się tu znajdują w takiej konfiguracji, czy nie jest to dla nikogo żadnym problemem. I oczywiście piszcie w komentarzu, czy uważacie taki produkt za sensowny, czy podoba Wam się to, czy może jest to totalnie bez sensu. Przypominam, jest to wyświetlacz bezprzewodowy, służący głównie do wyświetlania danych z Home Assistanta, ale dokładnych jego funkcji ja sam na razie jeszcze nie jestem w stanie określić, ponieważ ogranicza mnie wiedza i wyobraźnia, co można tutaj zaprogramować. Ja nawet jako twórca tego rozwiązania nie jestem w stu procentach świadomy, co można tu pokazać. Dobre, nie? Okej. To jak już opowiedzieliśmy sobie wszystko, to pozostaje nam tylko jeszcze przedstawić pokrótce kod, który realizuje te funkcje, które mogliście zobaczyć na wyświetlaczu. Oczywiście, jeżeli chcielibyście zaadaptować taki wyświetlacz do swojej instalacji, do swojego Home Assistanta, no to niestety będziecie musieli kod, który Wam udostępnię, przerobić, ale tu moja podpowiedź. Kod będziecie mogli przerobić albo nawet musicie zaprzęgnąć do tego sztuczną inteligencję w postaci na przykład czata G P T, który jest chyba najbardziej znanym asystentem A I. Macie również do dyspozycji Gemini od Google'a bądź różne inne wersje tego narzędzia. Ja gorąco zachęcam do korzystania w takich aplikacjach, gdzie potrzebna jest umiejętność kodowania. Taki asystent A I naprawdę bardzo dużo daje, bardzo przyspiesza, no i przede wszystkim otwiera nowe horyzonty. Dobra, przechodzimy do samego kodu YAML na E S P. Jak widzicie, znajdujemy się w mojej zakładce E S P Home Builder.